Cześć, z tej strony Arek, witamy na kanale Husator. Tym razem zapraszam Was na Video Vlog z jazdy M11 Caffe, którego zmodyfikowaliśmy na 150. Modyfikację pokazywaliśmy wcześniej na Junaku M15. Polega ona na tym, że demontujemy oryginalny cylinder, dajemy ją do przerobienia, powiększamy otwór, czyli tulejowanie jest robione na dwóch cylindrach, na dwóch tulejach. Jest wkładany nowy tłok, jest dorabiane uszczelki, są wprowadzane, jest to wszystko czyszczone, planowane, montowane z powrotem. I dodatkowo jest robiony map tuning, czyli mapa specjalnie wgrana na 150 do tego modelu. Akurat tutaj mamy mapę z M15. Jest to wszystko składane, sprawdzane. Układ wydechowy musi być również przerobiony, zmodyfikowany i daje tam efekt modyfikacji takiego pojazdu na 150. Przypomnę, jest to modyfikacja możliwa tylko i wyłącznie w starszych modelach Junaka i to jest Euro 4. Wszystkie Euro 5 mają zblokowany moduł, którego na chwilę obecną nie możemy sczytać, nie możemy pobrać mapy, a co za tym idzie, nie możemy tej mapy zmodyfikować, więc to jest drogą wstępu. No i to już wcześniej wiedzieliście. Są to modyfikacje, które są robione na własną odpowiedzialność. Przypomnę, że tym motocyklem teraz, żeby jeździć, potrzebna jest kategoria A2. Na pewno trzeba by było poprosić rzeczoznawcę, żeby potwierdził, że jest tam 150. Dodatkowo badanie techniczne na okręgowej stacji pojazdu i z tymi dokumentami trzeba będzie się udać do Wydziałów Komunikacji, żeby w dowodzie była zwiększona pojemność i wtedy tak naprawdę legalnie można jeździć, ale to już to zrobicie czy nie, pozostawiam do waszej decyzji. My o tym informujemy, zachęcamy do takiej modyfikacji, bo jak już widzicie, daje niesamowitą frajdę. My akurat testujemy te motocykle, kiedy są na dotarciu i nie możemy w pełni korzystać z mocy, którą tutaj mamy, czyli około 15 koni. No bo jest na dotarciu, więc docieramy 7-8 tysięcy. Czasami pozwalamy sobie, żeby wam pokazać, jaka jest różnica między motocyklem, który jest przed modyfikacją, a po modyfikacji. Tu już wcześniej pokazywałem wam modyfikację 125, ale bez powiększania pojemności. W M11 Caffe już się jeździło tamtym motocyklem świetnie i klient jest zadowolony. Tam robiliśmy większe modyfikacje, jeśli chodzi o wizualne aspekty. Tutaj klient sam sobie wymienił lampę, z tego chyba co widzę może być chyba kierownica troszeczkę podwyższona. No i głównie wymienił sobie klient jeszcze akcesoryjne tłumiki. No i mamy efekt finalny. Jak widzicie, motocykl pod dużą górkę bez problemu sobie radzi. Trójka, czwórka i to jest duża góra, bo to jest podjazd 6-7 metrowy. Bez problemu bym wyprzedził ten samochód, ale jest podwójna ciągła i tego nie można robić. Świetnie mi się jeździło. On im dłużej tym jeździłem, tym lepiej pracował. Był płynniejszy, mocniejszy na czwartym i piątym biegu. Przypomnę, ten M11 Caffe Euro 4 ma 5-stopniową skrzynię biegów. Nowsze pojazdy jak M15, wszystko to już jest sześciostopniowe. No i tutaj co? No, można było pociągnąć go pewnie do 110 km na godzinę, 102, 103, 104. Akurat tutaj też złapaliśmy się w tunelu aerodynamicznym za tym tirem, ale bardzo przyjemnie mi się jeździło. Później zobaczycie, jak świetnie się tym motocyklem kieruje, bo w bardzo ciasnych, wąskich drogach, gdzie jeździliśmy wokół naszej firmy przy śluzie i Odrze. I tam naprawdę świetnie się to sprawdzało. Na trzecim biegu, na czwartym biegu bez problemu możemy sobie przyspieszyć. Tutaj specjalnie zwolniłem, żeby wyjść z tego tunelu aerodynamicznego. Mamy tutaj piąty bieg zapięty, mamy górkę, bo znowu tu jest podjazd pod wiadukt. No i teraz możemy sobie wykorzystać większą moc, większą pojemność. Pod górkę cały czas przyspieszamy, przekraczamy bez problemu tą prędkość 100 km na godzinę, co jest niesamowicie ważnym aspektem w przypadku pojazdów 125, szczególnie tych dwucylindrowych, kiedy jak jest zblokowany na module, kiedy nie możemy przekroczyć pewnych obrotów, nie da się rozpędzić tym motocyklem. No i jest nawet niebezpieczne, nie możemy wyprzedzić samochodu, nie możemy tira wyprzedzić. Tutaj bez problemu, bo jakby pojazd był już dotarty, moglibyśmy sobie dojechać do tego tira, wyprzedzić go. On akurat na tym piątym biegu spokojnie ma jeszcze ten 8, 9 do 10 tysięcy się przekręci i mamy tą prędkość pewnie około 115 do osiągnięcia. Przypomnę, że ta modyfikacja nie jest nastawiona na prędkość. My stawiamy na to, żeby ten motocykl był dynamiczny, żeby bardzo fajnie przyspieszał, żeby była ciekawa jazda, dynamiczna jazda z fajnym dźwiękiem od tłumika, ale nie jest na prędkość, bo jak będziemy modyfikować układ napędowy, zmniejszać, zwiększać zębatki, wtedy uzyskamy mniejsze przyspieszenie, będziemy dłużej potrzebowali, te biegi będą dłuższe, a co za tym idzie, na przykład na piątym biegu będzie słabszy. Pewnie przy prostej drodze z górki będzie to prędkość około 120, ale po co to nam, jak nie będziemy mogli na piątym biegu wyprzedzić, na piątym biegu podróżować, bo zaraz pod górkę będzie nam zwalniał. Czyli efekt niefajny i nie polecamy takiej modyfikacji. Tutaj jest oryginalne oryginalne zębatki, więc tutaj nic nie robiliśmy i świetnie się tym jedzie. Właśnie jesteśmy w tej sekwencji bardzo ciasnych, krętych dróg. Ja tutaj akurat mam zaciągi sportowe i wybaczcie, że jeżdżę troszeczkę inaczej niż wy, ale to jest jakby przyzwyczajenie z toru. A wam nie zalecam tak jeździć, szczególnie jak nie znacie drogi. Ja tą drogę bardzo dobrze znam, wiem, kiedy te auto z naprzeciwka jedzie. Ja lubię akurat ten odcinek drogi pokonywać bardzo dynamicznie, ale tu chcę wam też pokazać, jak on przyspiesza, jak on manewruje. M11 Caffe jest bardzo kompatybilnym motocyklem, ponieważ nie jest ani za duży, ani za mały. Waga jego jest optymalna, przez co możemy podróżować w taki sposób, jak to widzimy. Hamulce, jak widzimy, mają bardzo fajne. Tutaj jest akurat śluza, troszeczkę krajobrazu poznacie u nas. Bardzo ciekawe miejsce, wyremontowane. Zainwestowali w meliorację, w czyszczenie, przeorganizowanie tego miejsca, więc jak będziecie przyjeżdżać do nas, obowiązkowe miejsce, podjedźcie sobie kilometr dalej na tą śluzę i poobserwujcie sobie przyrodę, bo jest przepiękna. Asfalt, jak widzicie, jest świetnie zrobiony. No i tutaj znowu wracamy do firmy, znowu kręte zakręty, ta sama droga, którą jechałem. Trójka, czwórka, zobaczcie, jak on się przyspiesza. Tutaj akurat ten dźwięk jest dosyć głośny, ale powiem wam szczerze, im dłużej jeździłem, bardziej się to wypalało, bardziej się ten osad osadzał i już nie było aż tak głośno, było dosyć basowo, nie było jakichś problemu, żeby mi uszy odlatywały i głowa bolała. Miałem dosyć dużą przyjemność jeżdżenia tym motocyklem, więc ja uważam, że ta modyfikacja jest bardzo udana. Jeśli chodzi o cenę, to map tuning 1850, przerobienie cylindrów 350, dwa tłoki to jest 200, demontaż i montaż głowicy cylindra, splanowanie, zobaczenie, ustawienie, regulacja to jest koszt około 450 zł, więc mamy kwotę 1850, 450, 300, 200, ewentualnie jakieś na przykład naprawy jak przegląd gwarancyjny 290, wymiana oleju. I to jest ta kwota, którą klient zapłacił i ma wielką frajdę. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć!